Dzień dobry, dzień dobry. Witam na kolejnym wideo, w którym pokazuję, prezentuję i omawiam konkretne części egzaminu. Zobaczycie, jak wygląda taki prawdziwy, realny test, na czym się skupić, w jaki sposób podejść do zadania, no i jak je rozwiązać. Tak jak widzicie, na dzisiaj rozumienie tekstów pisanych. I jest tutaj napisane, że jest 5 zadań i 45 minut. Ze względu na to, że tych zadań jest jednak sporo, a omówienie każdego zadania też nam zajmie trochę czasu, dzisiaj omówię dwa zadania, a na następnym wideo zajmiemy się drugą częścią. Tutaj pod spodem znowu mamy napisane, że po upływie 45 minut podpisane testy zostaną zebrane i nastąpi przerwa przed dalszą częścią egzaminu, czyli kolejna część, część gramatyki i część pisania. A póki co zaczynamy i zobaczmy, jak wygląda zadanie pierwsze. Standardowo polecenie: proszę przeczytać akapity i zaznaczyć właściwe odpowiedzi zgodnie z podanym przykładem. W zadaniu pierwszym mamy 5 punktów. W sumie to 30 punktów to jest maksymalna ilość punktów, którą możemy zdobyć za tą część rozumienie tekstów pisanych. W zadaniu pierwszym możemy zdobyć 5 punktów, ponieważ mamy 5 poleceń, 5 zdań i 5 właściwych odpowiedzi. Popatrzmy sobie na przykład. Letni hotel dla zwierząt to już nic nowego. Jeśli wyjeżdżamy na urlop, a nie mamy kogoś, kto mógłby się zająć naszymi kwiatkami, możemy zostawić je w hotelu dla roślin. Gdy nasze kwiaty nie lubią zmian, możemy wynająć firmę, która będzie dbać o nie na miejscu. To jest tekst, na podstawie którego musimy zdecydować, o czym on konkretnie informuje. Ten tekst informuje, że hotele dla zwierząt zaopiekują się również kwiatami, specjalne firmy mogą dbać o kwiaty i zwierzęta w domu lub rośliny można oddać do hotelu. I tak jak widzimy, to jest przykład, dlatego mamy już właściwą odpowiedź, która brzmi: rośliny można oddać do hotelu. Dlaczego pozostałe nie są prawidłowe?
Ano dlatego, że jest tutaj napisane: hotele dla zwierząt zaopiekują się również kwiatami. Czyli jednocześnie, tak, hotel będzie i dla zwierząt, i dla kwiatów. Natomiast nie ma tutaj takiej informacji. Zaczyna się co prawda zdaniem, że letni hotel dla zwierząt. Natomiast jest to jakby wprowadzenie do tego, że nie tylko hotel dla zwierząt, ale już też hotel dla roślin. Popatrzmy teraz na poszczególne krótkie teksty i spróbujmy razem wybrać właściwą odpowiedź. Każdy, kto będzie chciał skorzystać z internetu, będzie mógł to zrobić w kiosku internetowym. Na razie jest ich kilka, ale wkrótce mają się znajdować w wielu miejscach w kraju. I znowu spójrzmy, ten tekst informuje, że kioski internetowe są popularne w całym kraju. W kiosku z gazetami można skorzystać z internetu. Kioski internetowe oferują dostęp do internetu. Kto już z Was wie, jaka będzie właściwa odpowiedź? Zerknijmy sobie na to krok po kroku. Kioski internetowe są popularne w całym kraju. Nie jest to prawda. W tekście jest jasno napisane, że na razie jest ich kilka. Kilka, czyli niedużo. 5, 6, może 4. Natomiast na pewno nie ma ich w całym kraju. W kiosku z gazetami można skorzystać z internetu. Nie ma tutaj takiej informacji, że kiosk z gazetami oferuje dostęp do internetu. Ta nazwa kiosk może być troszkę myląca, bo kiosk właśnie nam się kojarzy z tym, że kupujemy gazetę, wodę czy papierosy. No więc już na pewno wiemy, że ostatnia opcja będzie poprawna, czyli kioski internetowe oferują dostęp do internetu. Mówi nam o tym bezpośrednio pierwsze zdanie. Tak jak w poprzednich filmach wspominałam, zwróćcie uwagę na to, że nie ma takich samych słów, że pytanie nie jest użyte, nie są wzięte dokładnie te same wyrazy, które mamy w tekście. Więc na to musicie uważać. Popatrzmy, co dalej. Kluby aktywnego poszukiwania pracy są jedną z form pomocy dla bezrobotnych. Mają one za zadanie pobudzić ich i zmotywować do bardziej aktywnego poszukiwania pracy oraz wzbogacić o potrzebne wiadomości i umiejętności.
Z tego tekstu wynika, że kluby dają bezrobotnym pracę, uczą, jak efektywniej poszukiwać pracy lub oferują bezrobotnym pomoc materialną. Zerknijmy po kolei. Dają bezrobotnym pracę. Na pewno tak nie jest, ponieważ jest napisane zmotywować do bardziej aktywnego poszukiwania pracy. Czyli już na pewno ci bezrobotni pracy nie dostają. Dalej uczą, jak efektywniej poszukiwać pracy. No i znowu potrzebujemy tego samego fragmentu, który przed chwilką zaznaczyłam, bo mamy tutaj napisane jasno zmotywować do bardziej aktywnego poszukiwania pracy. Czyli to jest prawidłowa odpowiedź. Natomiast zobaczmy, dlaczego C nie jest prawidłowa. Oferują bezrobotnym pomoc materialną. Nie ma tutaj absolutnie nic na temat pomocy materialnej. Pomoc materialna, czyli w najprostszym rozumieniu pieniądze albo jakieś rzeczy, przedmioty potrzebne do życia. Popatrzmy na tekst numer 3. W Polsce na początku lat 90. na chipsy przerabiano kilka tysięcy ton ziemniaków rocznie. Teraz 270 tysięcy ton. Statystyczny Polak zjada w ciągu roku kilogram chipsów. Brytyjczyk aż 5 kilo. Ciekawe informacje i zobaczmy, która z odpowiedzi jest prawdą. Z tego tekstu wynika, że Polacy i Brytyjczycy jedzą najwięcej chipsów. W Polsce je się coraz więcej chipsów lub Polacy jedzą chipsy od lat 90. I znowu możecie się chwilkę zastanowić, która opcja jest prawidłowa, a my zaraz wytłumaczymy, która faktycznie i dlaczego. W odpowiedzi A. Polacy i Brytyjczycy jedzą najwięcej chipsów. Nie wiemy tego. Najwięcej to słowo sugeruje nam, że musiałoby być jakieś porównanie. Na przykład najwięcej w Europie albo najwięcej na świecie. A my tego nie wiemy. Mamy tylko napisane, ile chipsów zjada statystyczny Polak, a ile Brytyjczyk. Więc to zdanie już nam na pewno nie pasuje.
Odpowiedź B. W Polsce je się coraz więcej chipsów. Coraz więcej, czyli z czasem czegoś jest więcej i więcej i więcej. Skoro na początku lat 90. mieliśmy kilka tysięcy ton, a teraz 270 tysięcy ton, no to znaczy, że faktycznie jest to tendencja wzrostowa, czyli je się coraz, coraz więcej. I to będzie tutaj prawidłowa odpowiedź. Dlaczego odpowiedź C nie jest prawidłowa? Polacy jedzą chipsy od lat 90. Ano dlatego, że my tego nie wiemy. Znowu, nie ma informacji w tekście. Jest tylko podane, jaka ilość ziemniaków była przerabiana na chipsy. Natomiast myślę, że jemy już je wcześniej. Kolejny tekst. Doskonale pamiętam, jak ciężko mi było z dala od Polski. Pierwsze kilka lat w USA to była ciągła tęsknota i brak przyjaciół. Wtedy, w ciężkich chwilach, ciocia powtarzała mi stale, że jak mi się tu nie podoba, to mogę wracać. Z tego tekstu wynika, że narrator, czyli ta osoba, która mówi. Przeczytajmy odpowiedzi, zastanówcie się chwilę, a później to omówimy. Miał ciotkę w USA, tęsknił za USA lub wyemigrował z USA. No i teraz narrator, czyli właśnie ta osoba, która mówi, miał ciotkę w USA. Tak, jest to prawda. Sprawdźmy dlaczego. Wtedy w ciężkich chwilach ciocia powtarzała mi stale. Czyli to znaczy, że ta ciocia była w USA, a ten nasz narrator pojechał do Stanów Zjednoczonych, czyli właśnie inaczej USA. Być może już jakby do cioci, tak? Być może potrzebował jakiejś pomocy, więc ona na pewno tam była. Więc prawdą jest, że narrator miał ciotkę w USA. Dlaczego odpowiedź B nie jest właściwa? Tęsknił za USA? No nie, ponieważ tu jest napisane, jak ciężko mi było z dala od Polski. Czyli on tęsknił nie za USA, ale tęsknił za Polską, będąc w USA. I ostatnia odpowiedź, wyemigrował. Wyemigrował inaczej wyjechał. On nie wyjechał z USA, tylko wyjechał do USA, do Ameryki, do Stanów Zjednoczonych. Więc podsumując jeszcze raz, prawidłowa odpowiedź to odpowiedź A.
I ostatni tekst z zadania pierwszego. Jeśli chcesz wziąć kredyt studencki, musisz mieć konto w banku. Stypendia i pieniądze od rodziców lepiej trzymać na koncie niż w skarpecie schowanej w akademiku. Od razu wytłumaczmy sobie, co to znaczy trzymać w skarpecie. Trzymanie pieniędzy w skarpecie to jest takie potoczne określenie na to, że my trzymamy pieniądze w domu. Nie lokujemy ich w banku, na koncie, nie inwestujemy, nie trzymamy gdzieś na przykład na lokatach, tylko trzymamy je faktycznie, fizycznie w gotówce w domu. Może niekoniecznie w skarpecie, ale gdzieś w kopercie, w pudełku. Natomiast określenie właśnie trzymać pieniądze w skarpecie znaczy to, że my fizyczną gotówkę, fizyczne pieniądze trzymamy w domu. No to teraz sprawdźmy, która odpowiedź jest prawidłowa. Ten tekst informuje, że każdy student musi mieć konto, należy przechowywać pieniądze w domu akademickim lub banki dadzą kredyt tylko właścicielowi konta. No i sprawdźmy odpowiedź A. Każdy student musi mieć konto. Nie jest tutaj napisane, że każdy student musi mieć konto. Jest napisane, że student, który chce wziąć kredyt studencki, musi mieć konto w banku. Dalej, należy przechowywać pieniądze w domu akademickim. No czyli to jest właśnie to, co tłumaczyłam na początku. Lepiej trzymać na koncie niż w skarpecie schowanej w akademiku. Czyli jasno ta odpowiedź nie jest prawdą, ponieważ jest w zdaniu napisane, że lepiej trzymać pieniądze na koncie niż w skarpecie, czyli niż w tym domu akademickim. No i oczywiście w takim razie odpowiedź C jest prawidłowa, czyli banki dadzą kredyt tylko właścicielowi konta, bo, tak jak już też wcześniej pokazywałam, ten, kto chce dostać kredyt studencki, musi mieć konto w banku. Więc odpowiedź C jest odpowiedzią prawidłową. Czasami jest troszeczkę trudno znaleźć sobie właściwą informację, dlatego to omówienie jest ważne, żebyś wiedział, na co zwrócić uwagę i żebyś wiedział, że czasami te słowa klucze są troszeczkę inaczej sformułowane niż to, co mamy napisane w tekście.
I na dzisiaj jeszcze drugie zadanie, czyli dłuższy tekst. Sprawdźmy sobie, tutaj mamy dłuższy tekst i później musimy zadecydować, czy zdanie jest prawdziwe, czy zdanie jest fałszywe. Przeczytam teraz tekst. Tutaj od razu może być też fajne ćwiczenie shadowing, czyli na powtarzanie. Możesz czytać razem ze mną albo chwileczkę po mnie i od razu ćwiczyć wymowę trudnych słów. Za to zadanie możemy zdobyć 7 punktów, dlatego że mamy 7 zdań i musimy zadecydować, które z nich jest prawdziwe, a które fałszywe. Mentor dla cudzoziemca. Ola Różycka, studentka psychologii, przez cały ubiegły rok opiekowała się Martiną, Włoszką z Bolonii, która przyjechała na Uniwersytet Warszawski studiować ekonomię. Pomagałam jej załatwiać sprawy w dziekanacie, zapisać się do biblioteki, trafić na zajęcia, znaleźć mieszkanie. Samej byłoby jej trudno, bo nie znała polskiego, wspomina Ola. Była mentorką. Osobą, która pomaga zagranicznym stypendystom odnaleźć się na uczelni i w mieście. Takiego opiekuna dostaje każdy cudzoziemiec na Uniwersytecie Warszawskim. Podobnie też jest w Szkole Głównej Handlowej. Ten zwyczaj przyszedł z zachodnich uczelni, na które co roku przyjeżdża wielu studentów z całego świata. Coraz więcej przybywa ich też do Polski. Polscy studenci zgłaszają się, żeby polepszyć swój angielski albo inny język. W ankiecie zgłoszeniowej podają, jaki język znają i jaka ma być płeć ich podopiecznego. Bo mentorowanie szybko zmienia się we wspólne spotkania, imprezy, przyjaźń, a czasem nawet w coś więcej. Kiedy zdarza się, że opiekun nie może zająć się studentem, do akcji wkracza grupa szybkiego reagowania. Zastępuje mentora, by student obcokrajowiec nie czuł się zagubiony w mieście.
Zaprzyjaźniłyśmy się z Martiną. Spędziła w moim domu Wielkanoc. Chociaż moja mama nie zna włoskiego ani angielskiego, świetnie się porozumiewała z Martiną i bardzo się polubiły, wspomina Ola. Mentorska znajomość przetrwała wakacje. Piszą do siebie maile, a za pół roku będą się spotykały we Włoszech. Ola wyjeżdża na stypendium do Rzymu. I tam, jako zagraniczna stypendystka, będzie miała okazję zobaczyć, jak wygląda praca mentora od drugiej strony. Na podstawie tego tekstu, całego tekstu, zdecydujemy sobie teraz, które ze zdań są prawdziwe, a które fałszywe. Według przykładu, Ola poznała Martinę na wakacjach, które spędzała w Bolonii. No nie jest to prawdą, jest to zdanie fałszywe, ponieważ tak jak czytaliśmy, tutaj Martina, która pochodzi z Bolonii, była z Bolonii, przyjechała na Uniwersytet Warszawski studiować ekonomię. Więc tu już mamy pierwszy fałsz. Dalej. Martina mogła sobie nie poradzić sama ze znalezieniem mieszkania. Znajdźmy na to dowody, gdzie mamy taką informację albo gdzie mamy informację, która wyklucza to zdanie. Jak myślisz? Prawda czy fałsz? Poszukajmy. Ola mówiła tak. Pomagałam jej załatwiać sprawy w dziekanacie, zapisać się do biblioteki, trafić na zajęcia, znaleźć mieszkanie. Samej byłoby jej trudno, bo nie znała polskiego. Czyli tutaj mamy wprost powiedziane, że byłoby trudno Martinie znaleźć mieszkanie ze względu na brak znajomości języka. Czyli na pewno jest to prawda. Dalej. Aby być mentorem, należy bardzo dobrze znać angielski. Poszukajmy tej odpowiedzi. I jest napisane tutaj tak. Polscy studenci zgłaszają się, żeby polepszyć swój angielski albo inny język. Polepszyć swój angielski. Czyli tak naprawdę nie trzeba go znać bardzo dobrze, nie trzeba go znać wyjątkowo dobrze, żeby zostać mentorem. Więc to słowo bardzo dobrze tutaj nam nie pasuje, a w związku z tym zdanie jest fałszywe.
Sprawdźmy zdanie numer 3. Mentorowanie to nie tylko obowiązki. Jak myślisz? Poszukajmy. Tutaj. Bo mentorowanie szybko zmienia się we wspólne spotkania, imprezy, przyjaźń, a czasem nawet coś więcej. Czyli to nie tylko obowiązki, czyli nie tylko pomoc w znalezieniu mieszkania, w znalezieniu sali, ale jakieś spotkania, imprezy, przyjaźń, wspólne wyjazdy. Więc zdanie jest prawdziwe, ponieważ jest napisane, że to nie tylko obowiązki. Zwróćmy sobie uwagę na ten wyraz nie, nie tylko obowiązki. Grupa szybkiego reagowania organizuje zajęcia na uczelni. To sprawdźmy, poszukajmy grupa szybkiego reagowania. No więc jest napisane tak. Kiedy zdarza się, że opiekun nie może zająć się studentem. I dalej, by student obcokrajowiec nie czuł się zagubiony w mieście. To znaczy, że grupa szybkiego reagowania nie jest od organizowania zajęć na uczelni, tylko od tego, żeby pomóc studentowi się odnaleźć na uczelni i w mieście. W związku z tym jest to fałsz. Włoszka spędziła święta w polskiej rodzinie. No to poszukajmy. Ola wspomina, że Martina spędziła w jej domu Wielkanoc. Są to święta oczywiście, więc jak najbardziej jest to zdanie prawdziwe. I zdanie numer 6. Mama Oli nie rozumiała przyjaciółki córki. To jest trochę podchwytliwe zdanie, bo zobaczmy, co Ola wspomina. Chociaż moja mama nie zna włoskiego ani angielskiego, świetnie się porozumiewała z Martiną. Czyli z jednej strony mama nie znała języka, natomiast nie przeszkadzało jej to w rozumieniu tej studentki. W związku z tym jest to fałsz, że mama Oli nie rozumiała przyjaciółki córki. Czasami nie tylko od języka zależy to, czy rozumiemy drugą osobę. Więc zdanie jest też fałszywe. I ostatnie, zdanie siódme. Ola będzie mentorką we Włoszech. Znowu, zastanów się chwilę, jak myślisz, prawda czy fałsz? Poszukajmy odpowiedzi.
Mamy napisane tutaj. Ola wyjeżdża na stypendium do Rzymu. I tam, jako zagraniczna stypendystka, będzie miała okazję zobaczyć, jak wygląda praca mentora od drugiej strony. Od drugiej strony, czyli ktoś będzie jej pomagał. Ktoś, ten mentor z Włoch, z Rzymu, będzie pomagał Oli odnaleźć się i na uczelni, i w mieście. W związku z tym jest to fałsz, ponieważ nie ona będzie mentorką, ale to ona będzie miała swojego mentora. W tym zadaniu drugim pamiętaj, że cały czas masz tekst przed sobą. Czyli jeżeli masz wystarczająco czasu, możesz sobie wrócić, tak jak ja to robiłam, możesz sobie wrócić do tekstu i postarać się znaleźć konkretną odpowiedź, konkretne zdanie, które potwierdzi, że to, co jest napisane, jest prawdziwe, albo temu zaprzeczy. Dzięki temu będziesz miał pewność, że Twoje odpowiedzi są właściwe. Tak jak mówiłam, na dzisiaj to już tyle. Kolejne, trzecie, czwarte i piąte zadanie będzie w następnym wideo, żeby nie były one aż tak długie, a jednocześnie, żebyś mógł się dokładnie skupić na tym, o czym mówimy. Przypominam, dzisiaj omówiliśmy sobie dwa zadania zrozumienia tekstów pisanych na poziomie B1. Jeżeli masz ochotę na więcej, to zapraszam na kolejne wideo, a na dzisiaj tyle. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia.